Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie przyjrzymy się bliżej systemowi przypomnienia o przeglądzie Maintenance Minder oraz kodom serwisowym dla samochodów marki Acura. W pierwszej części filmu wyjaśnię, jak działa system Maintenance Minder i co oznaczają poszczególne kody. W drugiej części pokażę, jak zresetować system po wykonaniu przeglądu. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o systemie konserwacji Minder i kodach serwisowych dla samochodów marki Acura. System Minder to system monitorowania stanu technicznego samochodu, który informuje kierowcę o konieczności wykonania przeglądu. System ten działa na podstawie danych z czujników, które monitorują różne aspekty pracy samochodu, takie jak przebieg, czas pracy silnika, zużycie paliwa, temperatura silnika, poziom oleju. Na podstawie tych danych system Minder oblicza, kiedy należy wykonać przegląd. Informacja o konieczności przeglądu wyświetlana jest na desce rozdzielczej samochodu. Kody serwisowe to specjalne kody, które informują o rodzaju przeglądu, który należy wykonać. Kody T S A wyświetlane na desce rozdzielczej samochodu lub w systemie informacyjnym. Oto niektóre z najczęściej spotykanych kodów serwisowych dla samochodów Acura. A. Wymiana oleju i filtra oleju. B. Przegląd okresowy. jeden. Wymiana filtra powietrza. dwa. Wymiana świec zapłonowych. trzy. Wymiana płynu chłodzącego. cztery. Wymiana płynu hamulcowego. pięć. Wymiana filtra paliwa. sześć. Wymiana paska rozrządu. Aby korzystać z systemu Minder i kodów serwisowych, należy zapoznać się z instrukcją obsługi samochodu. Zwracać uwagę na informacje wyświetlane na desce rozdzielczej. Regularnie wykonywać przeglądy zgodnie z zaleceniami producenta. W razie potrzeby skontaktować się z autoryzowanym serwisem Acura. Korzystanie z systemu Minder i kodów serwisowych ma wiele zalet, takich jak zwiększenie bezpieczeństwa jazdy, zmniejszenie ryzyka awarii, wyżywotności samochodu, oszczędność pieniędzy. System Minder i kody serwisowe to przydatne narzędzia, które pomagają utrzymać samochód Acura w dobrym stanie technicznym. Korzystając z tych narzędzi, można zapewnić sobie bezpieczna i bezproblemowa jazdę. Więcej informacji na temat systemu Minder i kodów serwisowych można znaleźć w instrukcji obsługi samochodu lub na stronie internetowej producenta. Zaleca się regularne wykonywanie przeglądów zgodnie z zaleceniami producenta. W razie potrzeby należy skontaktować się z autoryzowanym serwisem Acura.
To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Pamiętajcie, aby regularnie wykonywać przeglądy swojego samochodu Acura, aby zapewnić sobie bezpieczna i bezproblemowa jazdę. Do zobaczenia w następnym filmie. Olej silnikowy jest niezbędny do prawidłowego działania silnika Acury. Smaruje ruchome części silnika, pomagając zmniejszyć tarcie i zużycie. Olej silnikowy również pomaga odprowadzać ciepło z silnika i zapobiegać przegrzaniu. Warunki jazdy mogą mieć znaczący wpływ na żywotność oleju silnikowego. Częste zatrzymywanie i ruszanie, jazda w korkach i holowanie przyczepy mogą powodować szybsze zużycie oleju silnikowego. W takich warunkach ważne jest, aby częściej wymieniać olej silnikowy. System konserwacji Acura Minder to elektroniczny system komputerowy, który monitoruje zużycie oleju silnikowego i informuje kierowcę, kiedy wymagana jest konserwacja. System bierze pod uwagę różne czynniki, takie jak warunki jazdy, przebieg i czas od ostatniej wymiany oleju, aby określić, kiedy należy wymienić olej. Gdy system konserwacji Acura Minder wskazuje, że wymagana jest konserwacja, na desce rozdzielczej pojawi się kontrolka serwisowa. Kontrolka może również wyświetlać kod serwisowy, który wskazuje, jakie usługi konserwacyjne są wymagane. Oto niektóre z najczęstszych kodów serwisowych Acura Minder: A jeden – wymiana oleju i filtra oleju. B jeden – wymiana oleju, filtra oleju i filtra powietrza. B dwa – wymiana oleju, filtra oleju, filtra powietrza i filtra kabinowego. B trzy – wymiana oleju, filtra oleju, filtra powietrza, filtra kabinowego i płynu hamulcowego. B cztery – wymiana oleju, filtra oleju, filtra powietrza, filtra kabinowego, płynu hamulcowego i świec zapłonowych. Ważne jest, aby przestrzegać harmonogramu konserwacji zalecanego przez system konserwacji Acura Minder. Regularna konserwacja pomaga utrzymać silnik Acury w dobrym stanie i zapobiegać kosztownym naprawom w przyszłości.